Czołem, moi drodzy, YouTube'a wszyscy kochamy, bo gdybyśmy go nie kochali, to ja bym dla Was tych rzeczy nie nagrywał, aby wyście tego wcale nie oglądali. Więc właśnie, chyba powinniśmy się wszyscy ucieszyć z tego, że no, w kwietniu YouTube obchodzi 20. urodziny. No i ta platforma się bardzo, ale to bardzo mocno zmieniła przez ten czas i pomyślałem, że fajnie by było trochę sobie powspominać, wyróżnić te takie najistotniejsze momenty z historii YouTube'a. I od razu tu mówię, nie będę leciał taką nudą jak wrzucenie pierwszego filmu na YouTube, tego w zoo, na pewno to kojarzycie, albo nie wiem, no tego dnia założyli tę platformę, bo to kurczę każdy to wie. Ale powspominajmy sobie troszeczkę inne momenty, typu, pamiętacie Gangnam Style? A pamiętacie, jak wszedł polski YouTube faktycznie oficjalnie, czyli weszła polska wersja? No właśnie takimi rzeczami się zajmiemy. Także co, nie przedłużam i lecimy. Chyba takim najistotniejszym ruchem już po ruszeniu YouTube było przejęcie firmy przez Google. Dlatego, że kiedy taki gigant zauważa w tym projekcie szansę, no to można się spodziewać, że będzie to duża rzecz. No i rzeczywiście w 2006 roku za śmieszne dzisiaj pieniądze, bo raptem 1 650 000 dolarów, YouTube stał się własnością firmy z Mountain View. Potem dodano integrację z kontem Google i pomału zaczęło się też mówić o integracji z platformą reklamową Google AdSense. No a co było dalej, to już sami wiecie. No i właśnie, raptem 8 miesięcy później Google ogłosiło wprowadzenie programu partnerskiego. Ten innowacyjny pomysł zmienił układ sił na rynku internetowego wideo absolutnie na zawsze. Założenie było takie, że publikujący na platformie będą mogli otrzymywać sporą część zysków z reklam. Program ten odpalono w Polsce dopiero w 2011 roku, ale za to do tego momentu został on już rozszerzony o znacznie większą liczbę kont. Obecnie na YouTube zarabiać może w zasadzie każdy, kto spełni niewygórowane warunki dotyczące czasu oglądania i liczby widzów na filmach. W tamtym okresie YouTube kojarzył nam się głównie z filmami o niskiej jakości i wartości, najczęściej nagrywanymi takimi stareńkimi komórkami lub montowanymi w Windows Movie Maker. Kto pamięta, ręka do góry. Jednak w 2010 roku Google zdecydowało się na podbicie jakości filmów aż do Full HD, co na tamten czas naprawdę robiło duże wrażenie. Dało to też sygnał twórcom, że firmie zależy na tym, by platforma rozwijała się też w stronę takiego poważniejszego wideo, jak to oczywiście, któremu sami twórcy poświęcają dużo czasu. W 2012 roku miały się odbyć Igrzyska Olimpijskie w Londynie i m.in. na tę okazję YouTube rok wcześniej wprowadził możliwość transmisji wideo. W tamtym czasie sam streaming nie był jeszcze aż tak popularny. Dość powiedzieć, że w 2011 powstał Twitch, więc no, było to jeszcze idea raczej taka raczkująca.
Nie każdy miał w kieszeni smartfona i komputer wystarczająco wydajny do streamowania, nie wspominając o jakiejś lepszej kamerze czy mikrofonie. No ale jak widać, sytuacja się zmieniła. Pamiętacie Gangnam Style? No osobiście kompletnie nie rozumiałem fenomenu tej twórczości, no ale nie można było powiedzieć, że nie był to tak duży viral na skalę światową na platformie YouTube właśnie. Polska miała z kolei swojego wirala ponad 10 lat temu za sprawą filmu Sylwestra Wardęgi. Pies w przebraniu pająka, straszący przypadkowych ludzi w Warszawie, rozszedł się wiralowo po całym świecie. Film ten w pierwszym tylko roku zebrał kilkadziesiąt milionów wyświetleń, no a teraz ma ich już ponad 184 miliony. Sam twórca wspomniał, że film ten jest dla niego żyłą złota, również dlatego, że zagraniczne programy telewizyjne regularnie płacą mu tantiemy za wykorzystywanie tych filmów właśnie, czy tego filmu w tych programach. Na naszym rynku film ten był z kolei dowodem, że faktycznie można zarobić na tej platformie kupę siana, jeśli tylko ma się pomysł. Ostatnim takim większym ruchem i względnie świeżym jest wprowadzenie shortów na YouTube. Funkcja ta została dodana właśnie dosyć pospiesznie, choć już od lat uwagę internautów zyskiwała platforma Musical.ly, na której wrzucało się pionowe wideo z autorskimi teledyskami do utworów, to giganci raczej tę platformę zlali. Aż w 2020 roku, w trakcie pandemii, TikTok, który właśnie wywodził się z tych tańców, z tego Musical.ly, stał się miejscem, w którym miliony osób z nudów zaczęło publikować kreatywne vlogi, filmy, memy i tak dalej. Google ten trend również zauważyło i w efekcie pojawiły się shorty. Na nich również można zresztą zarabiać, ale na pewno nie tyle, ile na dużych filmach. No i jak sami widzicie, YouTube trochę namieszał, trochę tej historii już z nim przeżyliśmy. Ciekawe, co będzie dalej, bo jedni mówią, że YouTube schodzi na psy, ale jednak wciąż otwierają się na tym YouTubie bardzo, ale to bardzo duże kanały, które faktycznie opierają cały biznes wręcz na YouTubie. Więc wydaje mi się, że przyszłość jest tu raczej świetlana, chociaż wiecie, z korporacjami jest tak, że korporacjom zawsze mało. Niestety może przyjść moment, w którym po prostu będą zmieniać jakieś mikroskopijne rzeczy i w efekcie faktycznie ludzie się od tego odwrócą. Ale cóż, świat nie znosi próżni i wtedy być może powstanie jakiś nowy YouTube, na który się przesiądziemy. Ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Na razie.